Witamy na kanale firmy Celcamp, a dzisiaj trochę bardziej taki odcinek, moi drodzy, już jesienno-zimowy, o czym świadczą nasze ubiory. Dlaczego? W lato, na wiosnę, delikatnie na jesień kampery sprzedajemy, a z kolei głównie w zimę je serwisujemy. Wszystko, co jest około kempingowe, więc za mną stoi bardzo fajna Ducato Weissberga, a jeszcze za mną bardziej stoi przyczepa Weissberga, w której jest całkiem ciekawa usterka. Więc w tym odcinku skupmy się na kilku różnych tematach. Zaczniemy sobie od przyczepy, później to, co nowego będzie w tym kamperze, a skończymy sobie może, moi drodzy, na dworze stoi bardzo fajny Dodge Ram T R X, a na nim kapsuła amerykańska, więc zapraszam na odcinek, w którym będzie wszystko serwisowo i trochę amerykańsko. Moi drodzy, zanim przyczepa, zobaczcie jeszcze przed wejściem. A tam stoi Fiat Ducato, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Naprawdę już bardzo fajny youngtimer, oczywiście z zabudową, yy, no typowo kempingową. Samochód ma już, ma już swoje lata na karku, ale tutaj widzimy dużo serca, które włożył w niego właściciel. Nowy silnik, sporo nowych elementów we wnętrzu. W tej chwili auto jeszcze przechodzi różne przeróbki pod kątem instalacji gazowej, tak aby było w pełni bezpieczne do użytkowania. Jeszcze wiele pracy w tym samochodzie będzie realizowana. Z kolei obok mnie stoi przyczepa Weissberga. Przyczepa dosyć mocno bazowa, ale oczywiście kupiona jako nowa u polskiego dealera, ale nie w Celcampie, moi drodzy. Zobaczcie, tutaj bardzo, no taki troszeczkę kategoryczny błąd. Tu był zamontowany bagażnik, jak widzimy, rowerowy, no i niestety w tych mocowaniach wkradła się woda. Ciekło, ciekło, aż cała tylna ściana zgniła. Dlatego zapraszam Was do wnętrza tej przyczepy i zobaczcie właśnie, jaki błąd może zrobić autoryzowany dealer przy nowej przyczepie. U nas kompleksowa naprawa, jako że jest autoryzacja Weissberga, no to właśnie robimy to my. Zaglądamy do szafy, a w szafie idziemy sobie od góry. Tutaj widać już początek zacieków, początek tego, jak nam gnije ściana. No i schodzimy teraz sobie niżej, a na dole widzimy, że już no dobrze nie jest. Więc chwilę spędzimy z tą przyczepą po to, aby jednak naprawić całą tą ścianę tak, jak powinno być fabrycznie i zamontujemy bagażnik zgodnie ze sztuką. Wybaczcie za brak światła, ale jak wiemy, połączenie wody i prądu to nie jest zbyt dobre połączenie. Narzędzia czysto stolarskie, moi drodzy.
No i tu jest dalsza część zabawy właśnie w rozbieranie całej tylnej ściany. Aby to zrobić porządnie, musimy dosłownie całą tą tylną ścianę zdemontować i wszystko wymienić. Więc teraz sobie wychodzimy z przyczepy. Cyk, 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 cyk. Przyczepa już zamieszkała, więc tutaj szanujemy prywatność i tylko delikatnie ją pokazałem. Co dalej, moi drodzy? Dalej obok mnie stoi z kolei kamper Weissberga bazujący na Fiacie Ducato, który ma swój osobny odcinek na naszym kanale. Co już było w nim robione? Był w nim dokładany tutaj na przykład złącze gazowe do kuchenki zewnętrznej, aby mógł sobie klient gotować z własnego gazu na grillu gazowym na zewnątrz. Dokładane były również specjalne zamki, które na przykład w Europie są szczególnie popularne. Dokładane były tu również akumulatory. Było troszkę przeróbek we wnętrzu, były dokładane gniazdka, były dokładane porty U S B do ładowania multimediów. Więc tutaj w tym samochodzie już było kilka ważnych przeróbek. Teraz kolejną przeróbką na przykład jest to, że klientowi troszkę brakowało przednich czujników parkowania, więc w samochodzie dokładane są właśnie przednie czujniki parkowania. Jest kanał, tu wszystko możemy sobie zrobić elegancko z zachowaniem wszystkich fabrycznych mocowań. Więc w tej chwili są już, jak widzimy, cztery przednie czujniki parkowania i wszystko jest tak, jak powinno być. Co dalej tu jeszcze dochodzi? W tym aucie jeszcze były dokładane elementy takie jak czujnik gazu na pewno. Jest dołożony telewizor, a także w miejscu, którego Wam nie pokażę, jest dołożony też safe, tak aby można było schować coś, o czym nikt nie będzie wiedział, więc go Wam nie pokażemy. A z kolei na zewnątrz dwa bardzo ciekawe okazy. Oczywiście jest to Dodge Ram w wersji T R X. Kaptur może niekoniecznie, ale obok niego zaraz stoi, moi drodzy, Hummer. Hummer w pełni odrestaurowany z możliwością zakupu tego i innych samochodów właśnie też w Celcampie. Co stoi na tym Hummerze? Oczywiście kapsuła kempingowa. W tym przypadku jest to Decamp Model S, czyli bardzo ba- bazowa kapsuła kempingowa, więc zobaczmy, moi drodzy, co ciekawego jest w tego typu kapsule. Na początek z zewnątrz mamy rzecz jasna zbiornik na y, ropę do ogrzewania Webasto. Mamy tu również bakisty, różne schowki, tutaj kolejne schowki. No i w tej kapsule jest rozkładany namiot dachowy, aby się można było spokojnie w niej wyspać. To wszystko to jedna sprawa, a druga, zobaczcie, jak wygląda wnętrze tego typu samochodu. Drzwi w pełni ażurowe, w pełni oczywiście, no takie czysto militarne. Magazynek jest, ale są też dwa miejsca, aby móc zająć miejsce na tylnej kanapie. Co oprócz tego są też miejsca z przodu, więc zobaczmy przestrzeń kierowcy. Jakbyście chcieli otworzyć Hummerze drzwi, znaczy bardziej to szybę. To szyba jest Na eleganckie zamki. Tutaj widzimy dbałość o niską masę i oczywiście dbałość o zachowanie historii w tym samochodzie. Oj, dobra. Drzwi są już pozamykane. Ile to pali? Nie pytajcie. O, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, zależy jaką macie ciężką nogę. Ale jest to diesel, więc powinno być ekonomicznie? Nie jest ekonomicznie. A teraz, moi drodzy, przestrzeń kierowcy w Hummerze czysto wojskowym. Mamy załączanie zapłonu, jak widzimy w samochodzie jest prąd. O dziwo są też kierunkowskazy. No i elegancka kierownica. Rzecz jasna, przekładnia zmiany biegów, przekładnia sterowania napędami. Elegancko odrestaurowany fotel kierowcy z taką tapicerką. Tu również tabliczki znamionowe tego samochodu. No i pedał hamulca amerykański. Ciężko w niego nie trafić. Co tutaj jeszcze możemy znaleźć? No jest kolumna kierownicza, nagrzewanie, blokady. Jest też rzecz jasna prędkościomierz. No, mały przebieg, trzydzieści cztery tysiące mil. Ciśnienie oleju, wolty, temperatura oczywiście w Fahrenheitach. No i wskaźnik, którego w tym samochodzie chyba każdy nienawidzi, to oczywiście wskaźnik poziomu paliwa Made in U S A. Co dalej? Wycieraczki <laughs> sterowane tutaj, wszystko mamy, więc te wszystkie przełączniki są w bardzo nietypowych miejscach. Jeżeli chodzi o podsufitkę, jest ona bardzo skąpa. Tutaj wszystko jest po prostu czysto militarne, bo przednia szyba może się położyć, o czym świadczą te zawiasy. Teraz go sobie pozamykamy, cyk, i jest już zamknięty. To jest jakby jeden element, na który możemy rzecz jasna zainstalować kapsułę kempingową. Więc teraz zobaczmy, co jest właśnie w tej kapsule kempingowej. Wchodzimy sobie do środka. I teraz tak, po lewej stronie mamy całe centrum sterowania, mamy oczywiście prąd, mamy gniazdka, mamy załączanie akumulatorów. Z kolei po drugiej stronie macie schowki, a także miejsce do pompek od wody. Mamy powyżej elementy kuchni, tylko sobie musimy tu na górę wejść. O, Hummer nie jest zbyt niski. No i teraz mamy tutaj port U S B typu A i typu C. Mamy również lampki, jak widzimy, jedna, druga i trzecia. Tutaj jest przestrzeń kuchenna w tej kapsule kempingowej z miejscem właśnie na zlew, która jest w pełni składana, a także stolik do konsumowania posiłków. Samo łóżko jest tutaj wyciągane, o, aż do tych ograniczników, więc tu macie naprawdę, o, nic nie widać. Tak zrobiłem ciemno, że nic nie widać. Jako że jest ciemno, czas otworzyć okno, moi drodzy. Pyk. I lecimy sobie z otwarciem okna. I teraz już macie widoczną całą tutaj przestrzeń sypialnianą, którą możemy mieć właśnie w tej kapsule kempingowej z rozkładanym dachem, a także specjalne okienka to sobie montujemy również na rzepy, aby tu mieć jeszcze okno. Teraz sobie zasuniemy to wszystko. Ciach. Pyk, pyk i pyk.
Dobra, okna pozamykane. Możemy teraz przenieść się do Dodge'a Rama T R X-a, bo tutaj Hummer jak to Hummer. Każdy wie, że Hummer to oczywiście obiekt pożądania każdego miłośnika motoryzacji, ale nie mniej pożądany będzie w tym przypadku Ram, ale w wersji T R X. T R X, co to oznacza? Najmocniejsza jednostka benzynowa, ponad siedemset koni i samochód, który jest stworzony czysto z miłości do motoryzacji. Sami zobaczcie może na jego wnętrze. Haha, podłokietnik jest tak wielki, że w tym aucie bez problemu może nawet sobie usiąść wasza niewiasta. Specjalne fotele właśnie dla wersji T R X z emblematami, które są wyhaftowane na oparciach, a fotele czysto amerykańskie, bardzo obszerne i bardzo wygodne. Oprócz tego w każdym miejscu wiemy, że jedziemy topową wersją. Jest T R X przed pasażerem, a także mamy tutaj elektryczne progi, które się chowają i wysuwają, aby móc sobie bardziej komfortowo wsiąść właśnie do tego samochodu. Co widzimy we wnętrzu? Gigantyczną stację multimedialną. Tylko sobie włączymy zapłon, cyk. Dobra, pościszamy wszystko. No i macie multimedia, macie oczywiście port U S B. Mamy tutaj różnego rodzaju schowki, przegródki, miejsca na smartfony. Schowków w tym samochodzie nigdzie Wam nie zabraknie. Wszystko jest bardzo fajnie wykończone. Sporo dokładek karbonowych, które są bardziej już inwencją właściciela, ale są. Nagłośnienie Alpine, a także tutaj macie tabliczkę znamionową właśnie dedykowaną dla wersji T R X. A pod tym podłokietnikiem schowany jest gigantyczny schowek, w którym zmieści się na pewno wszystko, włącznie z portami do ładowania waszych smartfonów. Jest również tutaj przełącznik od sterowania napędami, no i przycisk Launch, no bo w tym samochodzie macie oczywiście Launch Control. Zegary bardzo ładne, bardzo ciekawie zaprojektowane, oczywiście w kilometrach oraz w milach. No i na zegarach również mamy emblemat T R X. Wiecie co? W tym samochodzie aż się prosi, żeby jednak zobaczyć, jak on sobie tam gada. Więc zróbmy kontrolny soundcheck. W tym celu przenosimy się na fotel kierowcy. Cyk. To jest też przy okazji fajny bajer. Zobaczcie. Możliwość całkowitego podniesienia siedziska tylnej kanapy, pod którą jest dodatkowy schowek. I w tym aucie macie praktycznie nieskończone możliwości transportowe. No, to takie auto bardzo abstrakcyjne, ale jednak bardzo też przy okazji praktyczne. W tej wielkiej konsoli centralnej macie znowu cztery porty U S B, a także gniazdka do ładowania, nie wiem, komputera, multimediów, czego tam chcecie. Idziemy sobie dalej. O kapsule za chwilę, bo jest też o czym mówić. I teraz czas zająć miejsce na fotelu kierowcy, a potem jeszcze kilka elementów, które są w tym samochodzie z zewnątrz, bo też z zewnątrz jest w tym aucie o czym mówić. Odpalamy sobie silnik. Czy to słychać? Czy to, moi drodzy, słychać? Jest głośno?
O, jest głośno, co? A to są właśnie uroki tej prawdziwej amerykańskiej motoryzacji. Gada? Gada. <laughs> Kogo to, moi drodzy, nie cieszy, tak? Właśnie tego typu motoryzacja. Strzeli, warczy. No, czy on spala? Spala paliwo w ilościach oczywiście odpowiednich, moi drodzy. Co dalej? Mamy tu różne wyjścia A U X, mamy tu sterowanie wszystkimi funkcjami, oczywiście sterowanie całymi napędami. Mamy tu również przełączniki od y, trybów jazdy, tryb jazdy auto, custom, na śnieg czy piasek, na kamienie, no i tryb baja. Tryb baja, jak sama nazwa mówi, to oczywiście jest baja, czy jest to tryb typowo już do zabawy. Ale zgaśmy go na razie. I teraz wam jeszcze pokażę to, co wyróżnia właśnie wersję T R X. Oczywiście są gigantyczne lusterka, które są typowo amerykańskie, więc wszystkie obiekty w nich są bliżej niż Wam się wydaje, ale może nie o tym. A teraz to właśnie jeszcze kilka słów o zawieszeniu w tym samochodzie. I tu właśnie widzimy tą główną różnicę, ponieważ na hali teraz stoi Ford F sto pięćdziesiąt z domontowanymi poduszkami tylnego zawieszenia. Tutaj zawieszenie w tym samochodzie skonstruowała firma Bilstein, więc oczywiście każdy miłośnik motoryzacji zna tą firmę, w szczególności ze sportów motorowych. Felgi akurat tutaj osiemnaście cali. Niby felga nie mała, ale profil opony jest już wystarczający, aby naprawdę tym samochodem bawić się na różnej nawierzchni. Co dalej? Zobaczcie jeszcze na zawieszenie przy tylnej osi. Tutaj widzimy całą tą konstrukcję zawieszenia właśnie Bilsteina dedykowanego pod Dodge'a Rama w wersji T R X. A teraz sama kapsuła kempingowa. Jest to kapsuła kempingowa L, ale dedykowana właśnie pod samochody amerykańskie. I teraz tak, jest zbiornik na paliwo, są saperki, miejsce na butle. Butla jest zdemontowana, ponieważ samochód przed chwilą wrócił z targów. Z kolei po lewej stronie jest prysznic zewnętrzny, są trapy, ale czy trapy w tym samochodzie są potrzebne? Nie wiem, choć jak przegniemy, to trapy jednak mogą się przydać. I teraz czemu on tak pięknie gadał? <laughs> Haha, dlatego. Kominy są? Są kominy. To teraz czas wejść do kapsuły kempingowej. Tu sobie wchodzimy, cyk, wersja L, więc miejsca będzie tutaj dużo. Gigantyczne łoże, które oczywiście jest nad kabiną pasażerską Rama. Mamy tu również lampki L E D owe, mamy rzecz jasna lampki do czytania, a także gniazdka U S B do ładowania waszych multimediów. W każdym okienku macie markizy, macie całkowite zaciemnienie. Mamy tu również kanapę, pod którą są bakisty i schowki na różne wasze przedmioty. Jest stolik, który jest oczywiście składany. Kolejna kanapa z bakistą. Jest także przestrzeń do gotowania. Jest tutaj, mamy szafeczkę na górze.
Panel sterujący całym, całą kapsułą kempingową. Mamy okienko z przesłoną bądź z markizą, a także kuchenka dwupalnikowa firmy Dometic i oczywiście zlewozmywak. Co dalej? Jest to również szuflada na przykład na wasze sztućce i na inne potrzebne przedmioty. Mamy tutaj również kabinę prysznicową, a także toaletę. Tutaj miejsca Wam nie zabraknie, są schowki, jest tu również kolejna szafeczka, cyk, koło yy, szyby. Mamy tu również zlew, a także słuchawkę, która się wyciąga, jest albo słuchawką, albo właśnie jest słuchawką do prysznica. Tu macie miejsce na prysznic, oczywiście woda w szklanych, ekologicznych, moi drodzy, butelkach. Te są jeszcze bez kaucji, ho, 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 ho. Tutaj mamy również śmietniczkę, a także znane z innych, na przykład pojazdów kempingowych, drzwi firmy Berimi. Drzwi mają również możliwość przysłonięcia, abyście się mogli całościowo sprywatyzować w tej kapsule kempingowej. Wiecie co? Aj, nie byłbym sobą, gdybym tutaj jednak Wam nie pokazał czegoś więcej w tym ramie. Więc teraz mikrofon wędruje koło wydechu, a ja Wam zrobię delikatny jeszcze soundcheck tego, jak brzmi Dodge Ram w tej genialnej wersji. No to tak było, moi drodzy, z zewnątrz, a w wnętrzu słyszymy oczywiście kompresor. Dźwięk kompresora to jest dźwięk, którego nie musimy tłumaczyć żadnemu miłośnikowi motoryzacji. Sami posłuchajcie. Uuu. O, jest tak, powinno być, prawda? Prawda. Jako że klient właśnie odbiera bardzo podobny samochód charakterem do naszego T R X-a, czyli Forda F sto pięćdziesiąt w wersji Raptor. Zobaczmy kontrolnie, jak brzmi tamten samochód oraz różnicę właśnie na tym zawieszeniu. Jaka jest? Sami zobaczcie.
W tym samochodzie oczywiście główną różnicą jest zawieszenie, które jest z tyłu. Jest to zawieszenie firmy Fox, a z kolei widzieliśmy, że w ramie było zawieszenie firmy Bilstein. Natomiast nie o tym. Jak widzieliście, ram dosyć mocno siedzi właśnie pod ciężarem kapsuły w okolicach sześciuset pięćdziesięciu kilogramów. Tutaj macie kapsułę o takiej samej wadze, takiej samej generalnie konstrukcji, natomiast zawieszenie tylne ma dołożone poduszki pneumatyczne ze sterowaniem właśnie wysokości zawieszenia, dzięki czemu możemy sobie sterować tym, jak wysoko bądź nisko będzie ustawione tylne zawieszenie, tutaj na przykładzie Forda F sto pięćdziesiąt. Tak więc, moi drodzy, w tym odcinku pokazałem Wam, że przeróżne są oblicza kempingowej motoryzacji. Od klasycznego Dukaciaka przez przyczepę, która w tej chwili jest w remoncie, przez Hummera H jeden w wersji wojskowej, skończywszy na po prostu samochodzie irracjonalnym, bezsensownym i rzekłbym aż głupim. Ale taką głupotę, moi drodzy, uwielbiam właśnie, czyli czystą jeszcze amerykańską motoryzację. Huczy, dużo pali i oczywiście ma całą masę niepowtarzalnego stylu. Co wy byście kupili, chcąc kupić samochód do odpoczynku weekendowego i nie tylko? Podzielmy się w sekcji komentarza, klasycznie jak się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę, a widzimy się na kolejnych filmach na kanale Celcamp. A z kolei za mną co stoi? Kapsuły kempingowe, czyli tu mamy oczywiście kampera, a jak się obrócimy, to widzimy całą masę kapsuł kempingowych, no i najszybszy pojazd, czyli pojazd do koszenia trawy, ale w równie szybkim kolorze, moi drodzy, więc widzimy się na kolejnym odcinku. Do zobaczenia!